Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj wykonamy sobie research na temat urządzenia wielofunkcyjnego HP ENVY 6020e. W nagraniu powiemy sobie przede wszystkim o aspektach technicznych tego sprzętu, poruszymy także kwestie związane z ceną tego urządzenia, nie zabraknie także ciekawostek na temat tego sprzętu. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tego wszystkiego, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Pamiętaj również, aby zostawić polubienie pod filmem i zasubskrybować mój kanał, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które są publikowane regularnie na tym kanale. Przypominam również, że link do produktu, na którego temat wykonano research, znajduje się w opisie tego filmu, to tak gdybyś chciał poznać jeszcze więcej ciekawych szczegółów na jego temat. No a teraz skoncentrujmy się już na kwestiach związanych stricte z urządzeniem wielofunkcyjnym HP ENVY 6020e. Zacznijmy sobie zatem od spraw najważniejszych, czyli od spraw cenowych. Za sprzęt HP ENVY 6020e w sklepie zapłacisz około 450 zł. A zatem spokojnie można stwierdzić, że jest to niskobudżetowe urządzenie wielofunkcyjne, które może sprawdzić się przy różnego rodzaju zastosowaniu, m.in. w domu czy w małej firmie. Jeżeli generalnie interesuje Cię zakup tego produktu, no to urządzenie to dostępne jest w wielu różnych sklepach internetowych, sklepach stacjonarnych, a zatem sporo tutaj masz do wyboru, warto po prostu zorientować się, jak to wygląda cenowo i wybrać sobie taką ofertę, która wydaje Ci się najbardziej atrakcyjna. Jeżeli chodzi natomiast o kwestie techniczne, tutaj przede wszystkim należy zwracać uwagę na funkcjonalności poszczególnej drukarki, którą zamierzamy kupić. W przypadku urządzenia HP ENVY 6020e należy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że jest to sprzęt wyposażony w technologię druku atramentowego, jak i również na to, że urządzenie umożliwia drukowanie zarówno w czerni, jak i w kolorze. Przy tej okazji myślę, że warto wspomnieć również o prędkości samego druku. Jeżeli chodzi o drukowanie w czerni, no to sprzęt umożliwia drukowanie do 10 stron na minutę. Jeżeli chodzi natomiast o kolor, no to jest to do 7 stron na minutę. Natomiast na to, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, no to jest to kwestia rozdzielczości druku. No i tutaj można również podzielić właśnie rozdzielczość druku na rozdzielczość druku w czerni, jak i w kolorze. Jeżeli chodzi o tę pierwszą, no to wynosi ona 1200 na 1200 dpi. Jeżeli chodzi natomiast o rozdzielczość druku w kolorze, to wynosi ona 4800 na 1200 dpi. Nie zapominajmy również, że jest to urządzenie wielofunkcyjne, a zatem istnieje tutaj również opcja skanera czy kopiarki. W przypadku skanera rozdzielczość wynosi 1200 na 1200 dpi, a w przypadku kopiarki taka rozdzielczość wynosi 300 dpi. Oczywiście zakupując urządzenie wielofunkcyjne również trzeba mieć na uwadze to, jaki maksymalny format druku planujemy drukować, planujemy obsługiwać. No i w przypadku takiej drukarki maksymalny format druku to jest A4, a zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny aspekt. Co do kwestii pojemności podajnika papieru, tutaj trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że ma on 100 arkuszy, a zatem te aspekty zapowiadają się niezmiernie ciekawie, jeżeli chodzi właśnie o to urządzenie. Z istotnych informacji warto wspomnieć również o tym, że drukarka wyposażona została w technologię Wi-Fi, natomiast nie posiada ona technologii Bluetooth, co również może mieć dość istotne znaczenie, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane z komunikacją. Co do opinii na temat tego urządzenia wielofunkcyjnego, no to w internecie jest dość sporo pozytywnych opinii, które mówią przede wszystkim o kwestiach związanych chociażby z jakością samego wydruku, ale jak i również wymieniane są te kwestie, które związane są chociażby z ceną tego produktu, o czym już wspominałem wcześniej, bo nie oszukujmy się, tego typu sprzęt nie należy do jakoś specjalnie drogich urządzeń czy też sprzętów, dlatego na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja, jeżeli chodzi właśnie o takie urządzenia wielofunkcyjne z przeznaczeniem chociażby do domu, a zatem bardzo ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi o urządzenie HP ENVY 6020e. Z ciekawostek jeszcze wspomnę, że taka drukarka, co ciekawe, wyposażona została w tak zwaną funkcję automatycznego druku dwustronnego, co na pewno po niektórym użytkownikom może ułatwić pracę, a zatem bardzo ciekawe funkcjonalności, niska cena to na pewno są aspekty, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi właśnie o tę drukarkę. Oczywiście ostateczna decyzja co do zakupu należy do Was. Ja jak zawsze zachęcam do wykonania swojego własnego researchu na temat poszczególnego produktu przed zakupem. No a tymczasem to by było na tyle. Zachęcam do napisania w komentarzu, co Ty sądzisz na temat urządzenia wielofunkcyjnego HP ENVY 6020e. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.